Siema, na moim odcinku się nagrywamy Squid Game 2. Zostawcie łapkę w górę, lecimy po 200. Po 200 chodzi mi, że póki po 300 subów. Tak, po 300 subów lecimy. Dziękuję was, tyle już jest. Dziękuję wam. Bardzo wam dziękuję. To znaczy? Dziękuję wam, że wam tyle tu, was tyle tu jest. Bardzo cieszę się, że jesteście tu ze mną. Skoro jakiś tak. Cieszę się, że jesteście ze mną. Po prostu fajnie, że jesteście, no i tyle. No nie wiem, co jeszcze powiedzieć, ale no tak, gramy Squid Game 2, jak mówię, to jest każda gra, to jest bardzo popularne w internecie, no i na YouTubie, wszędzie i tak dalej. Okej, to mam TikToki, shortsy, wszędzie widzę, że jest Squid Game. Bo to jest popularne. Dwa, bo ma być jeszcze trójka, jeszcze, bo jeszcze jak będzie trójka, to będą już dwójki z trójki robić. To wyszło w tamtym roku. W grudniu. No. Dobra. Pierwsza 100 gram, nie wiem, o co tu chodzi w tej grze, ale zobaczymy. Mogę coś kupić? Ej, mam pieniądze! Mam pieniądze! Kupuję, losuję, losuję. Tak, proszę, proszę, proszę! Nie! Nie! Jest! Mam coś fajnego, dobra, bierzemy to. To grałem, to sorry, może to grałem, nie wiem. Chyba grałem, chyba nie. Tak, grałem, sorry, widzowie. Weźmy teraz ten, dobra. Pyk, mam lepszy kilo. Baseball. Będzie bicie. Pierwsza gra to chyba każdy wie, czerwone, zielone. O co tu chodzi chyba, jak ktoś nie wie, co chodzi w tym, no chyba każdy od nie wie, że jak jest czerwony, to się nie ruszamy, jak jest zielone, to się ruszamy, a jak na czerwonym ruszymy się, no to jesteśmy, już nie żyjemy po prostu. Sigma. <laughs> Sigma. Sigma, Sigma kot, Sigma kot, Sigma kot. Ta, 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 widzowie. Sigma, Sigma kot, Sigma kot, Sigma. Ej, o, sojusz z kimś chce. No dobra, mogę mieć sojusz. Uuu, ale ile sojuszów? <laughs> Ile osób chce? Jakieś 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 2. Dobra. Pierwsza gra. Czerwone, zielone, czerwone, zielone. Czerwone, zielone. Dobra. To się zacznie od razu. Green eye.
Nie mogę zginąć, widzowie, na pierwszym. Jest! Przeszłem, widzowie. <laughs> Przeszliśmy, przeszliśmy, widzowie, przeszliśmy, przeszliśmy, przeszliśmy to. Pa, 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 para, pa, para, pa, para. Widzowie, przeszliśmy to. O, każdy z nas sojuszów jest. Ja, ten. Kolejny jakiś sojusz. To będzie dużo sojuszów może być. Nie chciałem, ale wziąłem. Co to szkodzi? O Jezus. Dawaj, dawaj! Dobrze, dobrze, przeszliście. Ile przeszło ludzi? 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 Zobaczmy, ile przeszło. Oj, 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 teraz bicie, widzowie. Teraz przeszło. Nie przeszło, co ja mówię? Ile ludzi jest teraz? 33 ludzie. Teraz tak, bicie. O Jezus Maria. Gdzie mam sojusz? Gdzie mam sojuszy? Sojuszy? Dobra. Nie biję się, nie biję się, spokojnie, spokojnie, luz, luz, luz. Luz, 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 luz. Ja was nie biję. Ja jestem miły. No, ja nie was nie biję. O! Nie spadłem, nie, nie, nie spadłem, spadłem. Czekam. Czeka się zabija! Gin! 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 Czekam, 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 czekam. Niech ich biją, oni mnie uciekają, uciekają, nie! Gdzie są moje nie mam, bo jak nie bicie, to nie można mi sojuszy swoich. Oni za Robuxy kupują sobie te dodatkowe życie. Czy to kosztuje? O, siema! Ej, to ja! O, pff! A, to siemka, siemka. A to ja! Zostaw ją! Siemka. Patrz, jaki mam patyk. <laughs> Zagramy sam. Kolejna gra. No, ile on wydał Robuxów chyba? On najwięcej wydał chyba. Czy kto tam jeszcze wydał najwięcej? Trzecia gra to wyścig. No, to jest najgorsze, co może być, bo to ci losuje, jaką masz drużynę. Jak masz drużynę, która troluje całą grę, no to jest bez sensu.
To nic nie zrobisz wtedy. Już po prostu koniec gry, już tego nie przejdziesz. Musimy do drużyny po prostu. Zobaczymy, jak mi się tepnie. 4, 4, 6. Ej! Mam numer 446! Może to wygram, bo numer 446 to jest wygrany chyba, nie? Ja nigdy nie troluję ich. Teraz chcę przejść. Dobra, dawajcie. Pierwsza gra jest trudna moim zdaniem, ale nie wiem, jakie są naprawdę. Naprawdę tutaj w grach gry, w tej grze w Robloxie są łatwe, ale w prawdziwym życiu to było takie coś, ale że nie mam, że to już się dedną. Poniłem pierwszego, drugie jest też ciężkie, trzecie też jest ciężkie, ale ostatnie jest 5. To drugie było to chyba kamieniem rzuceniem, nie wiem, nie pamiętam. Wziąłem dużo na TikToku. Że ten jakiś, ten, nie wiem, który tak gdzie było takie rzucanie, takie kuleczki, to ten jakiś, nie wiem, kitka czy jak on, nie wiem, jakie miał włosy, on zrobił to za pierwszym. I każdy tam, ta dobra drużyna tam, gdzie był 1, 4, 4, gra 4, 4, 6, 4, 6, oni prawie za pierwszym, tylko tego ten gracz 1, ten lider przeszkodził. Nie <laughs> wiem, tam, ale tam. Ale dobra, nie w tym temacie, ale zobaczmy. To są, oni są na czwartej grze, oni są na czwartej grze też. Mają, o, wygrywają oni. Oni przegrywają, oni wygrywają. Oni wygrywają. Oni to wygrają chyba. O, remis, ale oni byli tu szybciej niż oni. 30 sekund, nubek! Przychodź, dawaj to! 30 sekund, masz tylko 30 sekund, nie troluj! Jezus, nie troluj! Dobrze, przeszli to. Dobra. 22 sekundy mają. A to tam jest 15. Tam tak nie było, było 5. Rozumiem, dobra. O nie, teraz ja! Proszę, nie trolujcie, nie trolujcie, nie troluj ten pierwszy gracz. Jak on konstruuje 121, to nie wiem. To jeszcze nie. Co to masz numer? Teraz ja. Nie troluję. Nie trafiłem! Jest!
Nie troluj, proszę nie. Proszę. Proszę, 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 proszę. O nie, troluję. Chyba. Chyba troluję, no. No chyba troluję. No nie tak. Dobra, nie. Dawaj. 3, 3, 3, 3, 2. Gra 9, 96. Dawaj. Dawaj, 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 proszę, dawaj, dawaj. Nie troluj, tylko nie troluj, nie troluj, tylko proszę nie troluj. Bo jak będziesz trollować, to ja nie wiem, to ja cię... Co? Nie troluj, nie troluj, proszę. Nie troluję. Nie, troluję, dobrze. 15. Trochę nie, szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Spadł mi butelka. Proszę. Szybko! Dawać! Jest! Wow! Co to było? Co to było? Co to było? Jezus Maria. Co to było? Czwarta gra to bicie. O nie! Czwarta gra to no to też nie na screen, to tam pokazuje ilość i się kręci. No dobra. Zobaczycie. No trochę głośniej jestem. 3, 3, 3. Tutaj trójka! Tutaj trójka. Dobrze, chodźcie, chodźcie tu, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Chodźcie, chodźcie. No. Dobrze, dobrze. Jest! Jest, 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 jest. Pu, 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 pu. Oj. Ginę. Ginę tam. I. To no te. I. Te. Dobra, trzeba to przeżyć.
Ile? 4? To 4 E. 4! Halo! Czwórka! Muszę ludzi, to dużo ludzi, to dużo ludzi, to dużo ludzi. Dobra, 4, 4, 4, 4, 4. 4, 4. Wow. Krzyki. Ile tych gier tu będzie? Bo jest mało ludzi już. Bo jak będzie 2, 3 osoby, to będzie 3, później będą 2, no to 2 no to jest... To jest losowo, nie? Proszę, proszę, proszę. O, bo. I tak dwie. A. Trzy, dobra. Trzy, trójka, trójka, trójki, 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 trójki. Trójki, trójki, dobra. To pierwszy kto lepszy, nie? Kto pierwszy, to lepszy. Jest! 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 Jest, jest, widzowie, jest, jesteśmy, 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 widzowie, ile trwa odcinek? 13 minut, git, git, jesteśmy, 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 jesteśmy. Je, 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 ju, ju. Pu, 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 pu. I. Bo ostatnia, proszę. Jeszcze! Jeszcze! Co? Jezus. Widzowie, możemy zginąć. <gasps> Aha, zginął teammate, który stworzył grupę, dobra, trudno. Jak będą dwie osoby, to ja szybko lecę. No, wiedziałam. No, coś, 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 dobrze, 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 no. Let's go, let's go, let's go. Jest, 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 jest. A jak się daje sojuszy? No ja widzę. Będą trzy osoby, to no jest ile? Nie, dwóch, tam było dwóch, czterech, sześciu chyba jest, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale każdy przyszedł. Kiedy koniec rundy? Nie wiem, ile jest nas? Dwa. Ja też dwa, to jest cztery. Sześć, sześć graczy. No to jak będzie trzy, no to... No i koniec! Bitwa, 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 bitwa. Co?
O Jezus Maria, w toalecie? A tak było, takie coś. Widziałem to, no o nie, o nie, o nie, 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 nie. Proszę zostawić mnie. Aż to minutę? Proszę zostawić mnie. A przecież Gard 446 nie bił się. Bo w łóżkach był. Czemu ja jestem łysy? 50 sekund. Przetrwaj to, przetrwaj to. 40 sekund, 40 sekund, widzowie, 40 sekund, 40 sekund. 40 sekund. 40 sekund, 40. 30 sekund. 20 sekund, proszę, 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 nie otwierać drzwi. Mam exit od razu. No nie, zabili mnie! Ha! Ha, ha, ha. I co, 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 i co? No słuchaj, nie? Co jest? O nie, strzelanka! Zmienili tą grę w ogóle, kiedyś było inaczej. No są to też jeszcze gry, co były naprawdę. Dead. Dead. No dawaj. Jest! Teraz zamiana, z kim jestem? Sam na trójkę? A nie, jestem z nią.
Wygrana! Jej, widzowie, wygrałem! Uhu! Widzowie, dzięki za ten odcinku. Narka.